Dzień dobry, witam Państwa. Na początku kilka słów podsumowania o tym sezonie, który minął, o tej połówce sezonu, która minęła. Także zajmujemy miejsce dziewiąte, nie jesteśmy zadowoleni z tego wyniku. To jest chyba oczywiste, liczyliśmy na więcej i, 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 i mieliśmy dwóch trenerów w tym czasie. Rafał Latowski zaczął słabo ten sezon, potem przyszła pora na, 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 na dwójkę pana Tworka i, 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 i jako lidera te, te, tego i pana Fedoruka. I, i tutaj było dużo lepiej, natomiast dwadzieścia punktów w jedenastu meczach to też jest wynik no, przeciętny, tak to, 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 to nazwijmy, bo zespół, który chce walczyć o awans, to musi jednak te, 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 tą średnią mieć dwa i, i więcej, więc tutaj troszkę zabrakło na plus tego duetu. Na pewno bardzo dobry mecz z Lechem Poznań i to, który się spektakularne zwycięstwo, gdzie, gdzie też no nie, nie, już nie, nie tylko wynik jest cieszy, ale też i, i, i gra. I na pewno na plus, że, że te dwadzieścia punktów to jednak zawsze trudniej z pewnego dołka, w którym się drużyna znajdowała. To też jest duży plus dla, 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 dla tej dwójki trenerów, dlatego dostaną oni szansę na najbliższe pół roku prowadzić dalej Miedź Legnicę. Oczekujemy, że, i czy ja oczekuję, że zespół zacznie wygrywać, tak jak, tak jak wygrywał, to, to, to będzie wygrywał. W tej chwili mamy dużą stratę, jeżeli chodzi o zespoły walczące o awans, więc trudno określać celu jako, jako awans, bo, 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 bo to, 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 to ta strata jest duża, a, a, a przecież punkty też się zdobywa. Widzimy to niełatwo, natomiast taki cel, jaki postawiłem przed trenerami, to, to, to trzydzieści siedem punktów w szesnastu meczach, tak żebyśmy sześćdziesiąt punktów, to jest to, co oczekuję od drużyny. Na co to pozwoli i, i co ten wynik pozwoli, to, to czas pokaże. W każdym razie tak, trzydzieści siedem, tak, i, i sześćdziesiąt punktów na koniec sezonu to jest element, który, czy, czy jeżeli to wykonają, to, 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 to będzie, myślę, dobry prognostyk przed, przed, co, co do kolejnej współpracy z tymi osobami. No oczywiście też oczekuję awansów w Pucharze Polski do kolejnej rundy. Tutaj mamy zespół pierwszoligowy i, i, i myślę, że, że, że to, to, to jest w naszym zasięgu ten, ten rywal. Jeżeli chodzi o okres przygotowawczy, Państwo mają zapisanych rywali, także
Ja rozdam po konferencji.
dostaną Państwo rozdane te, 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 te mamy sporo sparingów, mamy dużo drużyn drugoligowych, także też trenerzy dostaną również zadanie, żebyśmy no lepiej jednak grali atakiem pozycyjnym do momentu, kiedy idzie akcja bokiem w bocznych sektorach boiska, to idzie nam dobrze do momentu dośrodkowania, potem już, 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 już te, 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 te piłki nie są wykorzystywane, to trzeba popracować, także myślę, że, że tak jak będziemy grali na tych sparingach, tak będziemy grali wiele meczów w lidze, już graliśmy, że zespół się broni dziewięcioma, dziesięcioma piłkarzami i, i musimy lepiej to, lepiej sobie z tym radzić. Wyjeżdżam też do Turcji, także będzie okazja, żeby pograć z silnymi zespołami. Ja pamiętam rok temu w Turcji, myśmy tam nie grali źle, ale na przykład z takim pierwszoligowcem, który walczył o awans do Ekstraklasy ukraińskiej.
Aleksandrią, to byłem na tym meczu, to przegraliśmy fizycznie ten mecz, po prostu zdominowali nas Ukraińcy i, i nas pobili tam niemalże na tym meczu, także no i potem myśmy też w tej lidze nie dali rady, w pierwszej lidze, to, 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 to więc no trzeba wyciągać wnioski, jeżeli będziemy tam grali z zespołami właśnie ze wschodu, a, a pewno będziemy grali, to są zespoły, które grają bardzo agresywnie, bardzo walecznie, bardziej niż zespoły pierwszoligowe i myślę, że tam po prostu to będzie też taki ważny sprawdzian, bo myśmy sparingi wygrywali ze Śląskiem, z Lechem rok temu zimą, ale po prostu jak przyszedł zespół, który wyszedł na nas i po prostu taki, który chciał wygrać ten mecz zdeterminowany i który walczył, to, to już żeśmy po prostu przegrali. I to wyraźnie ten mecz, bo tam byliśmy, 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 byliśmy słabsi. Z pozostałych rzeczy, jeżeli chodzi o plany, Państwa na pewno interesują najbardziej transfery, kibiców również. My mamy bogatą, silną kadrę, żaden, żaden kontrakt nam nie wygasa w tej chwili. Chyba jedno wypożyczenie nam się kończy ze Śląskiem Wrocław Mateusza Fedyny, pozostali piłkarze mają ważne kontrakty, także mamy rywalizację na, na każdą pozycję w zasadzie w tej chwili. Ale też będziemy się starali oczywiście tę kadrę wzmocnić, także że, że, że priorytetem na ten okres transferowy jest napastnik, czy, czy zwiększenie rywalizacji na środkowym napastniku. Doszedł do nas Marcin Burkhardt i on doszedł już z myślą bardziej o wiośnie, ponieważ no, mieliśmy świadomość tego, że fizycznie jest jeszcze odstaje od drużyny i tu liczymy na to, że, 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 że Marcin po przy, przejściu przygotowań zimowych zimą wzmocni ten nasz, nasz, na naszą środkową linię naszej drużyny i chcemy też po prostu mieć więcej alternatyw, jeżeli chodzi o młodzieżowca, także czekamy na boczną obronę młodzieżowca takiego, który da nam odpowiednią jakość gry po to, żeby trener no, miał do dyspozycji różne warianty gry, czy, czy bardziej ofensywny z bocznym obrońcą młodzieżowcem, albo taki bardziej yy, yy, bardziej, może nie chcę powiedzieć defensywny, ale taki bardziej biegający w środku pola z Adrianem Cierpką, który, który jest, jest w stanie tutaj dużo, dużo wnieść tych, tych, tych cech wolicjonalnych do, do drużyny. Także, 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 także to są takie dwa cele w tej chwili. Oprócz tego jeszcze na pewno będziemy też szukać młodych piłkarzy do wzmocnienia naszych drużyn młodzieżowych i tak wygląda, dają, dają cele transferowe. Czy jak się pojawia jakaś okazja w takim znaczeniu, że pojawi się piłkarz, który po prostu będziemy widzieli, że jest lepszy od tych, których mamy, no to oczywiście tak jak to zawsze bywa, wtedy z tej skorzystamy i, i, i wtedy też ewentualnie będziemy myśleć o tym, kto, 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 kto odejdzie, kto, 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 kto zostanie wypożyczony. Na dzień dzisiejszy to, to chcemy mieć jeszcze trochę szerszą kadrę od tej, którą mieliśmy, więc, więc nie planujemy zwolnień piłkarzy, czy, czy zwolnień, czy, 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 czy wypożyczeń piłkarzy, tych, którzy mają ważne kontrakty. Natomiast jeżeli się pojawią nowi zawodnicy, no to oczywiście ci, którzy będą przegrywać rywalizację, a mamy takich, którzy gdzieś tam ich pozycja w Miedzi jest taka no na granicy, więc, więc tutaj no muszą bardzo mocno pracować w tym okresie przygotowawczym, żeby przekonać do siebie trenerów. To, co jeszcze ważne jest w tym sezonie, bo, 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 bo no, no przegraliśmy go w aspekcie sportowym na pewno, natomiast czy dla mnie jest ważne też budowanie klubu w wielu innych obszarach i tu, tu, tu chciałem powiedzieć, że, że w niektórych to, to też odnosimy, czy, czy sukcesy może duże słowa, ale na pewno są to osiągnięcia, czyli zespoły młodzieżowe w zasadzie wszystkie grają lepsze, te starsze, czyli junior młodszy, junior starszy, yy, yy, zespół rezerw, także, także wszystkie te zespoły notują bardzo istotny progres. Yy, Mamy reorganizację kolejną, Liga Centralna będzie się z szesnastu zespołów składała, dwie zespoły województwa wchodzą, no i na dzień dzisiejszy my w Lidze Centralnej znajdujemy się przed Śląskiem Wrocław, także po prostu do Zagłębia też nie mamy dużej straty, więc na pewno ta, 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 ten zespół juniorów starszych będzie walczył o to, żeby się znaleźć w tej nowej Lidze Centralnej, jeszcze okrojonej o i, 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 i mniejszej, i też chcielibyśmy, żeby, żeby ten awans był. W tym aspekcie powstał też biznes, Partner Business Club Miedzi Legnica, to są dopiero początki. Mamy już kilkanastu sponsorów. W przyszłym roku myślę, że też będzie przedsięwzięcie, które będzie dodatnie, dodatnie zaowocuje już, już z dodatnim zyskiem, no bo coś zrobić, to trzeba inwestować. Ten rok jesteśmy na fazie inwestycji. W przyszłym to już zamkniemy na pewno na plus tę organizację. Natomiast to, to czy jest takie perspektywiczne, bo w perspektywie czterech pięciu lat chciałbym mieć trzecią odnogę finansowania Miedzi, czy, czy wiadomo, że w tej chwili budżet jest tak skonstruowany, że osiemdziesiąt procent to, to są firmy moje, czy, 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 czy ja, resztę to jest miasto, pozostałe przychody to są praktycznie zerowe. No, liczymy na to, że, że po prostu, że to, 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 tą odnogę trzecią zbudujemy. Też kończymy budżet na przyszły rok, będzie sześć milionów złotych. My nie mamy od sezonu do sezonu, tylko budżet Miedzi to jest to, budżet Miedzi to jest to, to, to kształtujemy i tak jak w korporacjach, czyli z roku na rok, jak awansujemy do ekstraklasy, to oczywiście będzie, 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 będzie większe. Na koniec jeszcze co, co ważnego w tym sezonie, to, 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 to chcę powiedzieć, że, że bardzo byłem zadowolony z tego, w jaki sposób kibice po, zareagowali na, na porażki, na ten trudny moment, kryzys, także był doping cały czas, były o, o, okrzyki, to, to, to ja może nie lubię wulgarnych okrzyków na trybunach, ale to, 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 to tam has z wynikami, Miedzianko, jesteśmy z wami, to wiele osób do mnie podchodziło, mówiło, że było pod wrażeniem tego, tej atmosfery, tego dopingu wtedy, kiedy nam nie szło i myślę, że to chciałbym podkreślić, bo to jest ważne, bo pokazaliśmy jedność w tym trudnym momencie dla nas i, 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 i to, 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 to jest, myślę, istotne, żeby, żeby w takim kierunku iść, tak? Bo to, to, to kryzysy są, będziemy sobie z nimi radzić pewno jeszcze nie raz, natomiast jest, jest ważne, żeby w tym wszystkim no, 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 wszyscy razem pracowali dla, dla dobra Miedzi, bo, bo na tym mi zależy.